Siemano, dziesiąta rano. Panie i panowie, normalnie nie uwierzycie. Nie wiem, dlaczego nam wczoraj wyszło piętnaście siedem. Mogliśmy powtórzyć tą próbę, a może rzeczywiście już ta słoma robiła się taka wiotka i miękka, że, że tą wilgoć naciągało do ziarna. Mogło tak być. Wiem, że co niektórzy dzisiaj kosili do samego rana i mieli dobrą wilgotność, a my spaliśmy w nocy. Ho, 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 ho! Ho, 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 ho! No, nie wiem, czy dobrze, czy niedobrze, ale ogólnie o godzinie szóstej trzydzieści mierzyłem wilgotność z kłosa. Było trzynaście osiem. Bo też wczoraj mi się nie chciało wierzyć, że z wilgotności dwanaście procent zrobiło się nagle prawie szesnaście procent. Ale człowiek już był zmęczony, już widziałem, że to nie idzie, już po prostu na headerze to wiozłem. Nie chciało po prostu, słoma nie chciała do headeru wchodzić. No i jest jak jest. Jest jak jest. Do koszenia to potrzeba słoneczka. Ogólnie się wyspaliśmy i jakby dzisiaj wytrzymało, to ci, co kosili do rana, to teraz śpią, a my będziemy kosić. <laughs> No ale jakby padało od samego rana, no to wiecie. Wiecie, o co chodzi. Wtedy tam, tam by było do przodu, a u nas do tyłu. No ale to nic. Nie patrzymy na innych, patrzymy na siebie. Pewnych rzeczy czasami się nie da przeskoczyć szybciej. I co jeszcze wam mogę powiedzieć? Tutaj przejeżdżamy obok łubinu, który delikatnie tam zarósł. I praktycznie na każdym polu mamy gdzieś tam jakieś takie kępki. No cóż, mało dostępnych środków, jeśli chodzi o zabezpieczenie, jeśli chodzi o zwalczanie chwastów. Środki doglebowe w łubinie są tylko dostępne. No i, i tak to źle nie wygląda. Przyjdzie pogoda, to ładnie dojrzeje. Na razie łubin to jeszcze zielony. Nie wygląda źle. Coś tam z tego będzie. Groch ogólnie już jest dojrzały i po tych deszczach będzie ciężko go zebrać, ale pszenżyto dla mnie jest ważniejsze. Także groch po deszczach będzie ciężko zebrać, ale dla mnie teraz pszenżyto jest ważniejsze. Pszenżyto, pszenica tutaj w jednej okolicy kosimy. No i widzicie, jak przychodzą deszcze, to jest takie wybieranie, co lepsze, co gorsze. Ogólnie jakby była pogoda dwa tygodnie, to najpierw bym sobie skosił groch. Później jakby rzepak był dobry, to bym skosił rzepak. Skosiłbym owies na spokojnie, bo mamy troszeczkę mieszanki przez te bezorkowe uprawy, które są tak bardzo promowane. Mamy posiany owies, a, a owies sobie rośnie z żytem. Więcej tak nie zrobię. Podczepiam Kvernelanda i oram i mam to gdzieś, tych wszystkich. Eee, tak, no. Ogólnie bardzo dużo robię bezorkowo, sami wiecie. Robię po burakach bezorkowo, robię bezorkowo po rzepaku, po grochu, po łubinie, robimy bezorkowo. Ale zboże po zbożu. Ja wiem, jak robią. Jeżdżą, pryskają dwadzieścia razy, nie wiem, czy to jest ekonomicznie uzasadnione. Później talerzują, gruberują. I później jeszcze dziesięć razy na samosiewy.
Zależy jaką uprawę. Nie musicie mi mówić, naprawdę nie musicie mi tłumaczyć. Nie wiem, jak to u wam się udaje, bo ja rzepak jak robiłem bezorkowo, to jedno liścienne trzy razy na jesień, dwa razy na wiosnę. A jak robię orkowo, uwierzcie mi, raz. I co mi szkodzi podczepić ten pług i raz porządnie zaorać, a nie dwadzieścia razy później opryskiwaczem jeździć. Dajcie spokój. Z językiem na brodzie. Co można bezorkowo, to naprawdę można. Po burakach jak najbardziej. Po rzepaku pięknie. Po grochu, łubinie super. No ale po życie, pszenżyto albo owies. O, po życie żyto można bezorkowo zrobić. <laughs> No ale dobra, to tak nawiasem mówiąc. Ogólnie jedziemy pomalutku na pole. Zaczynamy od pszenżytka. Przemieszczamy się dalej, yy, kawałek dalej na kolejne pole, później na kolejne, na kolejne. I cały czas będziemy mieli pszenżyto, a na koniec dnia, jak, nie, jak nas po prostu deszcz nie zgoni, to jeszcze siedem hektarów pszenicy w tym rejonie. W tym rejonie, aby nie skakać gdzieś tam yy, kombajnem, żeby się nie przemieszczać za dużo, nie tracić po prostu czasu. Bo wiecie, ja będę sobie jeździł po drodze w lewo, w prawo, a tu zaraz chmura najdzie i tyle. No ostatnio przejechałem z pola na pole z headerem, można powiedzieć, przez drogę. <laughs> No, no i sami widzieliście, deszczyk nas złapał. Także tutaj za chwilę przyjedzie ciężarówka wapna. Właśnie przed chwilą do mnie dzwonił kierowca. Tutaj wywalimy wapienko. No ale dobra, na razie żniwujemy i miejmy nadzieję, że dzisiaj pogoda wytrzyma do wieczora. Chociaż niebo, jak to się mówi na horyzoncie, mętne, o jest takie mętne. I miejmy nadzieję po prostu, że nie popada i uda nam się chociaż skosić pszenżyto w tym rejonie i ten kawałek pszenicy, o którym mówiłem przed chwilą. A reszta? A reszta według prognoz po deszczach. Czyli to już będzie sierpień. No, aby w tym sierpniu tylko była pogoda. Nowe rozdanie, nowy miesiąc. Fajnie, że pada, bo się nie kurzy. No ale żniwa, nie? Chłopu nie dogodzi. Raz za sucho, raz za mokro. Jak będziesz jechał, to będzie dobrze. Ja mam sześć i pół teraz. Już na polu, za łanem łan. I wykonany za planem plan. A w sercu radość albo gniew. Słoneczko mu gdzieś zza drzew. Ja tak powiem wam szczerze, żebym kupił sobie takiego czerwonego bizona z silnikiem Leylanda, ale może kiedyś.
Będziemy zaczynać żniwa i kończyć bizonem. Wypalenisko, wypalenisko i San Francisco. Odlot. Wypalenisko i San Francisco. Tu wypalenisko, a tam pod drzewami jeszcze zielone kłosy. Haha. Witamy na zachodnim Pomorzu. Witamy na dzikim zachodzie. Też tak macie? Ale nie wszędzie tak mam. Żeby nie było, że tylko pokazuję takie rzeczy. Bo przejedziemy na takie pola, gdzie od początku do końca jest równiutko. Od początku do końca jest równiutko. No i tam wtedy... No tam... I tam wtedy się zbiera. Równe pole, równy łan. Wykonany za planem plan. Tam jest wtedy dobry plon. A jak jest takie coś, to brakuje biegów w malinie. jedenaście na godzinę. <laughs> I teraz mały przekaz dla tych, którzy czają bazę i oglądają każdy odcinek Agro Kojota. Cofnijcie się do tych odcinków, które były na wiosnę, kiedy robiliśmy opryski, czy tam nawet siewy buraków, jak były. Cofnijcie się do tych odcinków, co ja mówiłem, jeśli chodzi o, o to, co będzie miało, jeśli chodzi o prognozę pogody, która wtedy była, jeśli chodzi o pogodę. Jeśli chodzi o pogodę, która wtedy była. I posłuchajcie, co ja mówiłem na temat tego, z czym to się wiąże. Bo na pewno pamiętacie, że mieliśmy taką sytuację, no na pewno nie tylko u nas była taka sytuacja, ale były bardzo duże przymrozki na wiosnę i mieliśmy ten brak opadów. No i ja wtedy mówiłem, że to będzie miało bardzo duże przełożenie na to, na te filmy w żniwa, o, że tak powiem. Bo teraz niektórzy, eee, słabo ci sypie, u mnie dziesięć, u mnie dwanaście, u mnie piętnaście. No ale ja nie wiem, jaki wy mieliście przebieg pogody. I czy was przymrozki trafiły mocno, czy nie. Ile mieliście opadów. Bo na przykład u kolegi Adriana popadało wtedy na wiosnę o wiele więcej niż u nas. Pozdrawiam, Adrian. Jak tam sypie? <laughs> No. No i takim oto sposobem dwa kawałeczki pszenżyta zniknęły. Tutaj właśnie jedno obok naszej wiaty. I jedziemy dalej w pszenżytko. I tak jak mówiłem, jak się uda, to w pszenicę, ale to może wytrzyma.
I dobra, ja już po obiadku. Chłopaki jeszcze jedzą. Kosimy dalej. Tutaj nam zostało kawałeczek i przejeżdżamy na kolejny trzy i pół hektarowy kawałek. Ten kawałek mamy zakończony, przejeżdżamy na kolejny, ale niestety złe informacje. Za dwadzieścia minut, pół godziny ma nas trafić duża chmurka i może spaść nawet do dziesięciu litrów deszczu na metr kwadratowy. No oby to nas minęło. No ale z tego co radar pokazuje, no to słabo, żeby nas minęło. No ale póki nie pada, golimy. Tak brudna ta szyba, że nie widzę, wiesz?
To i tak chyba w koło będziesz jechał, to pomalutku jadę za tobą.
Czosiu, nie widzę na szybie, może poczekaj.
Dobra.
Minie nas? Jakieś modły teraz trzeba odprawiać tutaj, panie i panowie. Pójdzie bokiem, pójdzie bokiem. Pójdzie bokiem. No pójdzie bokiem, no. Pójdzie bokiem na bank. Pójdzie bokiem. Pójdzie bokiem, pójdzie bokiem, pójdzie bokiem. Pójdzie bokiem. Może się uda. Słuchajcie, przed chwilą dzwonił do mnie pan Tadziu. Mówił, że dzwonił do proboszcza, że to nas ominie dzisiaj, że to pójdzie bokiem. No ale my na tą ofiarę jeszcze nie daliśmy i kurde tak nie wiem, czy nie pokropi trochę. No ale obiecaliśmy już, że pojedziemy na tą ofiarę, rzucimy, no to, no to już yy, jakby nie było w kredycie to wszystko jest, nie? <laughs> Oby poszło bokiem. Sąsiad tam obok kosi, powinien mi dziękować, kurde, za tą ofiarę u proboszcza. Oczywiście jak to pójdzie bokiem. Nie pogonimy w tym pszenżycie. Wydaje się rzadkie, ale, ale do zbiornika leci. Widać, że jak próbuję jechać szybciej niż cztery na godzinę, to te straty się nam tutaj zwiększają. Także wolniej. I tak jak mówiłem, kurde, tej ofiary nie złożyliśmy. A ta duża chmura nas minęła. Naprawdę, pokazywali na radarze bardzo duże opady. No ale coś zaczyna kropić. Może to duży deszcz nie będzie, ale zaczyna padać. Dobra, Łukaszowi szybko tutaj dosypię naprzód, aby mógł zaplandekować tą przyczepę. Jakubek na pole przyjechał metaltechami dwoma, ale... Ale nie wiem, czy będziemy na nie sypać. A biskup mówił przyjechać, ofiarę złożyć. <laughs> A my nie, my w pole najpierw. Ale wieje. Kurde, kombajn wyczyści przed deszczem. O, tam pada mocniej. Kurde, ale będą jaja, jak to pole minie. Jakieś pół kilometra dalej mamy jeszcze hektar pszenżyta. I tutaj na wprost siedem hektarów pszenicy. W tym rejonie. I ogólnie w tym rejonie będziemy mieli po żniwach. Będziemy przesuwali się na rejon trochę dalszy. Nie dużo dalszy, no ale tutaj, że tak powiem, te pola, co obkosiliśmy, to blisko domu. Wszystkie blisko bazy. I se pada, a my dalej to pomału se kosimy. Tra la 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 la. A miało być tak pięknie. Co my tutaj namuciliśmy teraz? No, ziarno jeszcze suche. No ale za chwilę to wszystko nasiąknie. A miało być tak pięknie. A miało być tak pięknie. Chyba do domu, chyba do domu. Za mocno się zaciągło. Za mocno się zaciągło. Jak pada.
Deszcz mnie zgonił z pola. Boże, znów mokre. Czemu sucho nie może przez, być przez parę dni? Pogoda ze mną w chuja leci.
Jak zawsze, zawsze jak idzie deszcz i jesteśmy na polu, to, to koszę, dopóki nie muszę wycieraczki włączać. Ale teraz już widzę, ładnie leci, no. Chciałem dobrze, wyszło jak zawsze. No dobra, ta chmurka, naprawdę ta duża chmura nas ominęła. To chyba poszło na pyrzycę. No ale od dwunastej w nocy to będzie tak wyglądać prawie do, no do samego rana, do godziny siódmej. Będzie sobie kapać, kapać, kapać. I se kapie i powiem wam szczerze, że dupa. Dupa. Przyjechał Jakubek metaltechami i nic na te metaltechy nie wysypiemy. Kurde, na darmo jazda. Na darmo jazda. Godzina szesnasta trzydzieści, dalej sobie kapie. Coraz mniej, co prawda, ale Teraz, żeby to wyschło, to potrzebowalibyśmy minimum dwie godziny fajnego, ładnego słońca, a tego słońca dzisiaj ma nie być. I o godzinie dwudziestej pierwszej już ma zacząć znowu padać. Także na dzisiaj będzie fajrant. Fajrancik. Szkoda. Szkoda, bo drugi raz będziemy musieli tutaj wracać. Wjeżdżamy, nic tu po nas.
Teraz mam zastanawiać. Kabel ma być przełożony pod słup, czy jak? Już nie pamiętam. Czy tak będzie to chyba już zawsze się zawsze.
Górą.
Tak o, nie? Bo było inaczej, było odwrotnie.
No, no, no. Tak, tak, tak.
Był pod spodem.
Nie, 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 tak o.
No, dlatego zmieniłem teraz.
No jest zajebiście. Tam skoczył bolec od zabezpieczenia. Dobra, to jedziemy.
Co prezes będziemy robić?
Jedziemy na Klapkowo, no. Weekend. Robimy dwa dni wolnego.
Coś byś... Ty! Uatrakcyjny byś coś, coś byś pokazał, wiesz.
Dużo nie popadało, bo nawet do miarki nie wpadło. Ale dzisiaj niestety to już nie wyschnie. Nie mogło wytrzymać do wieczora. Bym skończył to pszenżyto. Jeszcze te siedem hektarów pszenicy by się machło. I wtedy mogłoby pokropić trochę. No, mała przerwa w żniwach nigdy nie zaszkodzi. Kolejna mała przerwa. W sumie <laughs> ta pierwsza to nie była mała. Żeśmy prawie dwa tygodnie stali. Bo codziennie lało. No ale nic. Ciśniemy do chałupy.